Mamo, mamo, nudzi mi się.
Czym ja mam zająć te dzieciaki? Wszystkie zabawki to dla nich jedna wielka nuda. Pamiętam, że kiedyś tylu zabawek nie było, a radziliśmy sobie świetnie. Wystarczył koc, poduszka i była zabawa. No właśnie, może pokażę im, jak się bawić z tym, co mamy w domu. Pomysł pierwszy, czyli budowanie bazy. To chyba jeden z najstarszych trików, ale zawsze działa, uwierzcie na słowo. Bierzemy kołdry, poduszki, jakiś koc i budujemy naszą super bazę. Pod stołem, między krzesłami, gdzie tylko się da. Dzieciaki na pewno poczują się świetnie. Następnie tor przeszkód, ala podłoga to lawa. Ustawiamy jakieś poduszki, dywan, cokolwiek, po którym musimy przeskakiwać, bo podłoga to w końcu lawa. Idealny sposób na rozładowanie energii. No i na sam koniec koc Aladyna. Zamieniamy po prostu koc w latający dywan i ciągamy dzieci po podłodze, opowiadając bajkę o magicznych podróżach. Niech poczują, że naprawdę